Witajcie serdecznie, tarocistka Ania. Czytanie na październik dla wag. Witajcie wagi. Przetasujemy karty i krótkie czytanie na miesiąc październik. Co Was czeka? Jaki w ogóle ten październik dla Was będzie? Czym się macie zająć? A co sobie po prostu macie odpuścić? Na koniec wyciągnę dla Was kartę z przesłaniem anielskim. Zobaczymy, co październik przynosi dla Was. Październik rysuje się przed Wami jako miesiąc, w którym być może będziecie się musieli skupić na tym, żeby pokazać światu, jakie macie przekonania, żeby te przekonania bronić przed światem. Być może będziecie mieli albo kłopoty finansowe, albo będziecie komuś pomagać w jakichś rzeczach finansowych, sprawach finansowych. Być może nie będziecie umieli podjąć jakiejś decyzji, bo nie będziecie widzieć rozwiązania. Okej, jedziemy. Jaki jest charakter tego miesiąca dla Was? Jaki będzie dla Was październik? Ano październik będzie dla Was miesiącem bogatym w doświadczenia, bogatym w spotkania z ludźmi i będziecie w październiku albo balować, albo kontaktować się z mnóstwem osób, będziecie przebywać wśród mnóstwa osób. Natomiast uważajcie, bo być może nie będziecie mogli być sobą na tych spotkaniach i w tych relacjach z ludźmi, w które wejdziecie. Czym powinniście się zająć, jak najlepiej wykorzystać październik? W październiku macie się skupić na relacjach domowych, na tym, żeby wasze życie rodzinne było harmonijne i stabilne. I ono takie będzie, jeżeli będziecie faktycznie spędzać czas z rodziną, jeżeli faktycznie będziecie przeznaczać czas na to, żeby z rodziną być, macie się interesować tym, co dzieje się z waszymi dziećmi, z waszym partnerem czy dalszymi krewnymi. A co sobie macie w październiku odpuścić? W październiku odpuśćcie sobie jakieś głębsze przeżycia. Przeznaczcie ten październik po prostu na to, żeby Żeby po prostu żyć. Nie zgłębiajcie, nie analizujcie, jedźcie na bieżąco, korzystajcie z chwili, nie rozkminiajcie jakichś niestworzonych historii, nie analizujcie, a po prostu jedźcie, jedźcie, nie jedzycie, tylko jedźcie na bieżąco ze swoim życiem. Bawcie się. Bawcie się, ale uważajcie też na nieszczerych ludzi. Ok? Przesłanie anielskie dla Was na październik, wagi. Przesłanie anielskie dla wag. Azure. Twoje pragnienia spełnią się w najbliższej przyszłości. Miej wiarę i bądź cierpliwy. Nie próbuj wymuszać ich urzeczywistnienia. Czyli słuchajcie, wagi, cierpliwie czekajcie na to, co przyniesie los. Dbajcie o rodzinę, dbajcie o swoje relacje z ludźmi, bo takich będziecie mieli dużo w październiku. Natomiast odpuśćcie sobie w październiku. Odpuśćcie sobie przemyślenia, głębokie refleksje, zagłębianie się w jakieś duchowe sprawy. Życzę Wam, wagi, pięknego, wspaniałego, cudownego października, który spędzicie w dobrym towarzystwie. Pa, pa.